Dzień dobry, jest poniedziałek, czwartego listopada. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na przegląd najciekawszych informacji z regionu, czyli wydarzenia telewizji Streameo. Plac zabaw z Jeleniogórskiego Budżetu Obywatelskiego już otwarty. Zabytkowy zegar doczeka się renowacji. Na ten moment rodzice małych dzieci czekali bardzo długo. Dziś otwarto nowoczesny, ogrodzony, a do tego monitorowany plac zabaw. Jest kolorowy i bardzo interesujący. Plac zabaw przy Placu Kościuszki został oficjalnie otwarty. Znaleźć tu można zjeżdżalnie, piaskownice, ścianki wspinaczkowe i inne urządzenia do zabawy przez długie godziny. Miejsce to nie powstałoby, gdyby nie projekt złożony przez grupę M A M do Jeleniogórskiego Budżetu Obywatelskiego.
To jest przede wszystkim zasługa mieszkańców, przede wszystkim tych, którzy i tych pań, które zgłosiły ten projekt i później zadbały o to, żeby na ten projekt znalazła się duża ilość głosów oddanych. Cieszy mnie to, bo to jest jeden z następnych parków zabaw, które przygotowaliśmy dla dzieci i tak jak sobie mamy życzyły, żeby to był przede wszystkim zabezpieczony, żeby nieodpowiedzialne osoby nie, nie weszły tutaj na ten teren, żeby nie tylko osoby, ale i te zwierzęta nie mogły wchodzić tutaj na plac zabaw. Jest bezpieczny dla dzieci.
Oprócz urządzeń sprawnościowych jest tam także kilka gier logicznych i edukacyjnych. W sam raz dla rozwoju małego dziecka. Co ważne, plac zabaw jest ogrodzony i monitorowany.
Wartość tego zadania to była kwota niecałych sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli zmieściliśmy się w tej puli, która była przeznaczona na ten projekt.
Czy Jelenia Góra jest miejscem przyjaznym dla rodzin z dziećmi?
Jest przyjaznym miastem dla rodzin z małymi dziećmi. Coraz więcej placów zabaw jest otwieranych, coraz więcej placów rekreacyjnych jest otwieranych i myślę, że, że ta tendencja będzie cały czas wzrastała, że będziemy mieli jak najwięcej inicjatyw czy też działań dla mieszkańców.
W Jeleniej Górze znajduje się dwadzieścia osiem placów zabaw. Zegar z ulicy pierwszego Maja, który od ponad stu lat odmierza czas jeleniogórzanom, został zdemontowany i już niedługo doczeka się renowacji.
No i stało się. Zegar przy ulicy pierwszego Maja przejdzie gruntowny remont. Od kilku miesięcy wskazówki chronometru wskazywały nieustannie jedną i tą samą godzinę. Jedno jest pewne, zegar miejski musi odmierzać czas dokładnie. Tym bardziej, że robił to od wielu pokoleń.
Jeśli jest potrzebna renowacja, a na pewno tak, bo on miał już swój czas, to trzeba to zrobić, ale zrobić to w miarę szybko, dobrze, tak żebyśmy wszyscy byli zadowoleni, cieszyli się z tego zegara, a on dobrze odmierzał nam wszystkim czas.
Zegar został zbudowany W Gryfowie, w tamtejszej fabryce zegar-, zegarów, sądząc po widokówkach, jest, wisi tutaj w tym miejscu już od tysiąc dziewięćset dwunastego albo czternastego roku, to, bo przedtem wisiał taki troszkę mniejszy, tak, nie taki sam jak ten, czyli na pewno ma ponad sto lat w tym momencie.
Mało tego, jest to czasomierz, który nomen omen wyprzedzał swoje czasy.
Jak na tamte lata był to bardzo nowoczesny zegar. Jest to zegar elektryczny, sterowany zegarem matką ze środka. Tych zegarów w Jeleniej mieliśmy więcej, bo był na ulicy Bankowej, tutaj po drugiej stronie ulicy też na pocztówkach możemy spotkać. Jest to nasz ostatni jeleniogórski zegar o takim sposobie sterowania. Tak jak mówiłem, bardzo nowoczesnym jak na tamte lata, prawda? Czyli mieliśmy pierwszy elektryczny zegar. To było tak wyjątkowe jak, no jak teraz samochody Tesli, prawda, napędzane elektrycznie. To były takie pierwsze zegary. Niektórzy nie wierzyli w nie, no bo jak bez przekazu mechanicznego można napędzić zegar, ale to jest właśnie taki przykład.
Z racji wieku pracy przy jego renowacji będzie sporo.
Musimy polikwidować luzy, może wytoczyć niektóre ośki, które są wypracowane, bo przecież ten zegar y, tyle lat chodził i, i powiem szczerze, no oczywiście miał tu swojego y, wspaniałego y, obsługującego pana Mirosława, y, ale ja myślę, że wymienimy rzeczy, elementy, które, które mają luzy, żeby ten zegar naprawdę jeszcze drugi, drugie tyle lat mógł służyć naszym mieszkańcom i pokazywać, że jest to historia i piękna rzecz, którą myśmy jako mieszkańcy Jeleniej Góry uszanowali.
Do tego zostanie wymieniona tarcza zegara i odnowiona jego obudowa, bo życie zegara potrafi być bardzo ciężkie.
Chciałbym dodać bardzo ważną rzecz. Ekstremalne temperatury, w których taki zegar pracuje, bo mamy czasami minus trzydzieści stopni, a jak przyświeci słońce, to w środku mamy plus sześćdziesiąt, więc naprawdę trzeba brać pod uwagę, że są ekstremalne temperatury, w jakich taki zegar musi się odnaleźć.
Montaż czasomierza po renowacji przewidziany jest jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia.
W Mysłakowicach otwarto park rekreacyjny Tęcza. Jest on efektem starań Stowarzyszenia Senior, które działa na terenie gminy. Całość inwestycji wyniosła dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W prawdziwie piknikowej atmosferze w Mysłakowicach otworzono park rekreacyjny Tęcza przy ulicy Włókniarzy. Jest to efekt starań działającego na terenie gminy Stowarzyszenia Senior. Obiekt kosztował dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a środki pozyskano z programu rozwoju obszarów wiejskich.
Do dnia dzisiejszego brakowało takiego terenu rekreacji dla mieszkańców, bo mamy tutaj i fitness, i mamy miejsce na ognisko, i mamy boisko do Piłki plażowej, siatkówki, ale również mamy takie miejsce, żeby w okresie wiosennym, letnim na leżaczku poleżeć, poodpoczywać, powdychać świeżego powietrza.
Cieszę się, ludzi coraz więcej. No radość jest bardzo duża. Początki były ciężkie, nikt nie chciał wierzyć w to, że może coś takiego powstać, a jednak powstało.
I mamy takie piękne miejsce, gdzie się możemy spotykać, gdzie możemy się relaksować, palić ognisko. Młodzież ma miejsce do gry w piłkę, mają również miejsce, gdzie można po, pograć w szachy.
No bardzo długo czekali, bo to wie pan, tutaj to były takie, jak to mówiąc, takie ugory, no. No to teraz tutaj doprowadzili do pewnego porządku między blokami, to tak, no trochę to ładnie, ładnie się zrobiło.
No robi wrażenie. Powstał dosyć szybko, bo obserwowałem budowę. Jestem tu dosyć często w urzędzie gminy i, i przechodząc widziałem cały proces budowlany. Także dosyć sprawnie to zostało wykonane. No i tylko się cieszyć, że, że jest.
Fajnie jest. Będzie gdzie wyjść i w ogóle młodzież też, że tylko żeby po prostu nie niszczyli tego, żeby szanowali to wszystko, to tyle pieniędzy kosztuje, nie?
Wiele wskazuje na to, że park w przyszłym roku zostanie rozbudowany.
Liczę, że ta inwestycja jeszcze w latach kolejnych zostanie powiększona, bo zdaję sobie sprawę, że jeszcze tu jednej rzeczy brakuje, a mianowicie takiego pięknego, dużego placu zabaw dla dzieciaczków. I to znajduje się już jako plan do przyszłego projektu, czy projektu na przyszły rok. I liczę, że to będzie zamknięcie takie całe kompleksowe tego terenu.
Obecnie na terenie gminy Mysłakowice znajduje się blisko dwadzieścia parków sportowo-rekreacyjnych.
Niemiła niespodzianka czekała na kierowców, którzy postanowili zaparkować na ulicy Klonowica w Jeleniej Górze. A to wszystko przez znak, którego nie było widać. Spore zaskoczenie czekało na kierowców, którzy wczoraj i dzisiaj postanowili zaparkować na ulicy Klonowica. I o ile po lewej stronie drogi parkować można, to po prawej już nie. Zmianę organizacji ruchu reguluje znak, którego nie widać.
Powinny być widoczne. Przede wszystkim to, co tu stoi, to zasłania, a po drugie to drzewko też zasłania.
No ja akurat, akurat skręcałem, faktycznie. Nie jest człowiek w stanie tego zobaczyć.
Jak powinien być wyeksponowany znak?
No także jak kierowca jedzie, to ma ogląd, co przez szybę przednią widzi i tak jak te inne znaki, prawda, powinien być widoczny. No należycie uważam.
Jak się okazało, znak w tym miejscu postawiony został półtora tygodnia temu. Skąd pomysł, by postawić go w niewidocznym miejscu?
Gałęzie drzewa przesłaniały. Pracownicy, którzy montowali ten znak, chcieli uniknąć konieczności podcięcia tego drzewa, bo to są stare Stare drzewa, dobrze wkomponowane w tę ulicę. No, czasami półśrodki nie są najlepszym rozwiązaniem.
Na kierowców czekała niemiła niespodzianka w postaci żółtych kartek i blokad.
Wykonawca postawił znaki zgodnie z projektem, który został przygotowany. No może nie do końca y, trafnie w tym miejscu, natomiast tak jak powiedziałem, z naszej inicjatywy y, właśnie zwróciliśmy uwagę na to, że znak nie do końca jest widoczny i czytelny i został ten znak przestawiony. Y, nie zmienia to faktu, że znak obowiązywał i w tym miejscu były podejmowane interwencje y, przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej.
Niefrasobliwość kierowców kosztowała ich sto złotych. Znak został przestawiony w widoczne miejsce dziś po godzinie trzynastej. Jak co roku jeleniogórski magistrat przygotował dla mieszkańców miasta flagi, które za darmo można odebrać w Urzędzie Miasta.
Po raz jedenasty na kilka dni przed Narodowym Świętem Niepodległości Urząd Miasta Jelenia Góra realizuje kampanię społeczną, dzięki której mieszkańcy Jeleniej Góry, jak i jeleniogórskie wspólnoty mieszkaniowe mogą bezpłatnie otrzymać flagę państwową.
Zainteresowanie jest olbrzymie, można powiedzieć, tymi flagami. Już dzisiaj do naszego wydziału, do biura prezydenta miasta dzwonią ludzie zainteresowani tymi flagami. Jednak akcja wydawania flag przygotowana jest od piątego listopada, od wtorku. Przygotowanych mamy odpowiednią ilość, oczywiście ona nie będzie satysfakcjonująca dla wszystkich, dlatego warto się spieszyć, kto pierwszy, ten lepszy, mówiąc w cudzysłowie.
Ku chwale Rzeczpospolitej. Ognia!
Staramy się ten, ten taki symbol patriotyzmu, między innymi patriotyzmu wśród mieszkańców Jeleniej Góry kultywować i chcemy, żeby w świadomościach mieszkańców w trakcie, kiedy jest to święto, żebyśmy wszyscy razem świętowali, a jednym z takich objawów to jest właśnie wywieszenie flagi narodowej.
Odbieramy je w jednym punkcie. Jest to punkt informacji przy ulicy Sudeckiej, budynek Urzędu Miasta. Jeżeli chcemy więcej flag, zapraszam do biura prezydenta miasta, jeżeli tutaj mówimy o stowarzyszeniach. Natomiast dla mieszkańca przygotowana jest jedna flaga.
Jakie warunki należy spełnić, by otrzymać flagę?
Przede wszystkim trzeba być mieszkańcem Jeleniej Góry, natomiast zaraz będzie pewnie pytanie, że w dowodach osobistych czy też w innych dokumentach nie ma wpisanego meldunku, dlatego prosimy, aby przede wszystkim mieszkańcy Jeleniej Góry zgłasza, zgłaszali się do Urzędu Miasta. Może być to chociażby deklaracja śmieciowa, czy jakieś potwierdzenie tego, że jesteśmy mieszkańcami Jeleniej Góry.
Flagi będą wydawane w godzinach pracy urzędu do wyczerpania zapasu.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne wydarzenia.